A jak ładnie nasza gruszeczka wygląda tam z daleka. No tam. No gdzie? Jeszcze masz jedną gruszkę tam. Ale już stara, źle wygląda. No, ładnie się prezentuje.
Prezentuje się.
Co tu zainwestowałeś, co to za kubka?
O, sąsiad ściachał drewno.
A to cię nie powinno interesować, tylko się pytam o kubkę, a nie...
Kubkę to można zrobić.
Może <laughs> sąsiad ściął drzewo już dawno, pół roku temu, a ty dopiero wyszedłeś o widoku tutaj i widzisz.
Ta kubka to jest wapno magnezowe. Posialiśmy tu wkoło domu przed talerzowaniem, a resztę miało iść pod kukurydzę. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Chociaż
Efekt wow na pewno to będzie.
żytko jest zielonkowe, nawet zielony nawet.
No. Ja już widzę efekt wow.
Możemy zobaczyć, jakie jest żytko. Ale sąsiad naprawdę ściął drewno.
No, także tu są jakieś... Ściął drewno czy drzewo, bo już nie wiem.
Drzewo.
No. Jakieś pojeżdżone, niepograbione. Nie wiem, kto tu jeździł wczoraj. O, wczorajsze ślady widzę. Wow.
Widać chwast.
Wow. Też macie takie zielone?
Chwast, grzybnia i ogólnie chu.
Ale gruszka pięknie wygląda. No zobacz, jak ładnie się zieleni wszystko przy niej.
Nie jest źle chyba, ale nie było pryskane na jesień, także chwastu jest masa.
Nie wiem, czy cię słychać, bo wieje wiatr.
Słychać, słychać. Zobaczymy, jak na wiosnę wyjdzie. Wszystko ruszy. Bez nawozu. Nawóz jest za tani, żeby kupić. Chociaż nie wiadomo, czy kupić, czy nie kupić.
Przecież masz pieniędzy jak lodu, to kupuj. Za czym ty się zastanawiasz w ogóle?
Do zarobienia.
Bez nawozu to już nic nie urośnie.
No tam znikły drzewa jakieś, kurczę. <laughs> Się łyso tu zrobiło. Nie byłem dawno o widoku.
Gruszka stoi. A, tu jakieś stado jest.
Jakieś tutaj, o, krzywo poustawiane, jedno na drugie, przylepia się. To tak nie powinno być. Co tu powinny być przerwy? Dlaczego to się dotyka? No i potem się psuje, no. O, tamto następne. Ja nie wiem, kto to układał tutaj w ogóle.
Jakiś kiepski operator.
No raczej.
To był trzeci pokos. <clears throat> No, była taka trawa króciutka, że nie szło uwinąć.
A co to za trzeci pokos, jak źle poukładane. Tam nie zganiaj na o. A tu który był pokos, że się łączy? A to co? Przecież sama
Ale dotykać, ale że krzywo stoi, o to chodzi. Że snopek niedobity.
krzywo dotyka, o to chodzi. No, nie ma przerw. To jeszcze jakieś stare?
To są zeszłoroczne, też trzeci pokos. O. Już są takie bardziej kulkowe, a nie takie ładne.
Dobra. Wiesz, że najlepszy... Nie, jak? Jakiej baletnicy przeszkadza nawet...
No.
No, rąbek.
Jeszcze jest 7 z zeszłego roku i resztę będzie już świeżych. Chociaż już świeże też ruszyliśmy na przemian, żeby się nie przejadły tym starym. Tylko mają na zmianę snopek tak, snopek tak.
Tutaj mamy pryzmę.
Była tak ładnie przysypana, ale po tych deszczach ostatnich się odkryła.
Głośniej, bo wieje. No i po co to? I po co to się męczyć, podrzucać?
No ale jakby było przymarznięte, to by ładnie było.
Całe tyle. Nie, to w ogóle nie ma sensu. To się o wszystko posypało.
Ale tutaj kocury hasają i zaś robią dziury.
A teraz już, no nie, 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 nie. Już znowu na coś zganiasz.
O, nawet kruki jak latają, to są prance zdolne, że tu dziubią.
Nie, no w locie nie, dopiero jak usiądą. No by trzeba było to umyć, bo brudne.
Teraz się prosi, żeby tu kocur wbiegł i narobił dziur.
No po co to mówisz głośno? Jutro już będziesz miał tu dziury. Tu jest pryzma już prawie skończona, już jest po połowie.
Pryzma się kończy.
Większe pół zjedzone.
Baśki mają apetyt, to jedzą.
No jak, przecież nie mają.
No teraz nie mają.
Jakąś kolorową masz tą kukurydzę. Jakieś zielone pasy tu widzę, a tu to już w ogóle zielono-niebieskie. Co to ma być?
Coś pogryzło folię. Chyba.
Musiała być dziura.
Dziura była. Wszystko możliwe. No dobrze, nie musisz pokazywać, nie musisz udowadniać.
O,
Wierzymy ci na słowo, no dobrze, wierzymy ci. Jest dziura, proszę państwa. Przed chwilą kojot sam ją zrobił specjalnie, żeby nie było.
tu na początku pobiegały psy czy koty.
I przysypał. No. No, tu widzę dwa kły. Od pieska. Czy od kotka.
I nie wszystkie pewnie zakleiłem.
Dobrze. No, są dziurki.
Szefowa!
Jest dziura. Nawet dwie. Dobrze.
Jak mówię, to mówię.
Dobrze, mi już ręka zmarzła od tego trzymania. Ale wczoraj był taki... Wczoraj? Nie wiem kiedy był puszczony ostatnio taki nudny odcinek, że dzisiaj trzeba było trochę urozmaicić. Jest jasno jeszcze. To można coś pokazać więcej.
Tak?
Kojot się dobrze prezentuje w tym świetle.
Mam się rozebrać? Pokazać mięśnie? Czy co? <laughs> Czy to się...
A ja nie wiem, co ty chcesz pokazywać przecież. Kto tam cię ogląda i czego sobie życzą. No niech napiszą w komentarzu, czy chcą, żebyś był w koszulce, czy bez, nie wiem. Czy masz co pokazywać, to pokazuj.
Sad.
Się utopiłam, tu jakieś błoto, no, jakieś błoto.
Wpadłaś w błoto.
Tu kubka, tu snopki, tu snopki.
Ej, złoto, wpadłaś w błoto.
Tu kubka, tu kubka oborniku.
Gęsi lecą.
No. I teraz trzeba szybko pooprzątać, żeby nie zastała cię noc tu.
Dzisiaj jest sobota.
No, dzień kojota. Już przez to byłeś w mieście, na zakupach.
No.
Ale nic nie kupiłeś.
Za tanio jest wszędzie. Tylko bym popatrzeć, nacieszyć oko. Kruki latają, gęsi latają.
Dobrze, że nie sępy.
No.
<laughs> Już by było niebezpiecznie. Dobra, koniec tego dobrego. Żegnamy. Hej, cześć.
Hej, cześć.